To już trwa 12 rok. Rozpocząłem w 2001 roku, to jak każdy jeden troszeczkę miałem te 1500 lampek, to jak każdy jeden miał z początkujący, nie? No i później mnie to zafascynowało, zapodobało się i no i takie hobby. Także rozpocząłem co rok coraz więcej, po 2-3 tysiące lampek, był okres, że 4000 było dołożone, też inne. Także do dzisiaj mam 34 500 lampek. I węża oświetleniowego jest tutaj około 600 metrów. W ciągu jednej godziny około 10 kilowatów zużywa. Ogólnie przez te 2 tygodnie, dobre 2 tygodnie, to jest zużycie około 900 kilometrów, jak w zeszłym roku, czyli 2 lata do tyłu, to jest około 900 kilowatów, plus do tego jeszcze chodzi agregat, który zużyłem na przykład w zeszłym roku około 110 litrów paliwa. To jest bardzo dużo zwiedzających z całych regionów, tu ze Śląska, z Bolesławca byli w zeszłym roku, specjalnie przyjechali, tutaj spod Tarnowa, pod Krakowem przyjechali, my specjalnie przyjechali, także tu z Warszawy tu też byli, byli z Madagaskaru, byli z Chin w zeszłym roku, z Norwegii byli, z Ameryki byli 3 lata do tyłu było, z Australii było też 3 lata do tyłu byliśmy, no z Włoch byli, z Grecji byli, z Egiptu. Właśnie wszystko jest własnoręcznie, wszystko, co tutaj moje na posesji jest, to jest wszystko własnoręcznie, z wyjątkiem, który ja muszę kupić materiał, nie? Mówiąc, że ma pan złotą rączkę i żeby pan żył, mówiąc 100 lat, bo jak to ja kiedyś zakończę, bo żona mnie już czysto już niekiedy powie, że na pewno musisz kiedyś to zakończyć, bo już mój wiek już jest na przykład 75 lat, już jestem, no ale na razie czuję się zdrowo, no chciałbym to jeszcze jak najdłużej trzymać.